Cześć, witamy Was na Apiusonaliach. To już dwunasty raz, kiedy widzimy się na imprezie integracyjnej. Chodźcie, pokażę Wam, jak się bawiliśmy.
Niech rozgorzeje przygoda! Tak jest!
Apius to wyzwania, każdy znajdzie stanowisko dla siebie.
Apius to świetne imprezy.
Apius to darmowe głaski od rana do wieczora.
Apius to najlepsza atmosfera.
Apius to firma z rodzinnymi tradycjami.
Najlepsza praca pod słońcem.
Apius to super zgrany zespół i wiedza, która inspiruje.
Fantastyczna atmosfera.